Jesteśmy właśnie nad Jeziorem Tarnobrzeskim. To była kiedyś kopalnia siarki, czyli sulfur mine. It used to be a sulfur mine i dzisiaj postaramy się ten akwen opłynąć e, na supach. Ale najpierw trzeba załadować troszeczkę węgli. Zobaczymy, czy damy radę, bo obwód e, tego jeziora, jak biegamy zawsze dookoła, to wychodzi około jedenastu kilometrów. E, obwód, czyli circumference. E, this lake is eleven kilometers in circumference. E, zobaczymy. Płynąc wzdłuż brzegów na pewno wyjdzie mniej na tych supach, ale nigdy takiego dystansu na supach nie płynęliśmy, także, także ciekawa próba się zapowiada. Najpierw troszeczkę rozgrzewki, czyli warm-up. Napompujemy supy, inflate. Zobaczcie zresztą, e, na każdym kroku można się trochę angielskiego nauczyć. Tutaj mamy pokazane inflation, czyli pompowanie do jednego bara, co też piszą life vest recommended, czyli rekomendowana kamizelka i always wear a leash, czyli zawsze miej przy sobie przyczepioną tą smycz. Leash to jest smycz, a w tym przypadku, e, w tym przypadku to, to jest leash. Leash, czyli teraz co robimy? Pompujemy pump albo inflate, potem trzeba będzie deflate, spuścić powietrze. Dobra, zaczynamy. Warunki są dosyć dobre, conditions are pretty good. E, zwłaszcza dlatego, że e, surface, the surface, powierzchnia wody jest flat, płaska, bo jest prawie że windless, bezwietrznie, także zobaczymy, ile nam zejdzie. Jest e, mniej więcej dziesiąta trzydzieści, włączyliśmy trackera G P S-a i lecimy. No, na razie nieźle idzie. W ogóle ten sport, dla tych, co nie wiedzą, nazywa się s-, e, paddle boarding. Paddle to jest wiosło i wiosłować, tak samo czasownik jak to wiele słów w angielskim ma taką samą formę jako czasownik i rzeczownik. E, paddle boarding, ale albo też stand-up paddling, stand-up paddle, e, czyli na stojąco padlowanie. O, tam Sylwia leci, już mi ucieka, także gonię ją. E, ona ma troszeczkę mniejszego supa. E, pożyczyliśmy ją od mojej siostry, rozmiar dziecięcy, ale daje radę. Ja na tym dużym, e, jest, jest stabilnie. Ogólnie to bardzo polecam, a nawet rekomenduję, recommend, to Jezioro Tarnobrzeskie. E, jest tu fajna infrastruktura, czyli infrastructure. E, woda jest transparentna, przejrzysta, czyli transparent. E, a przy okazji to będę niedługo robić właśnie kurs, e, w którym chcę wam pokazać, jak wiele podobieństw jest między angielskim i polskim i jak wiele słówek tak naprawdę, tak jak właśnie ta infrastructure i tak dalej, znacie, e, tylko trzeba je obudzić. Także, e, niedługo na moich, e, kanałach pojawi się właśnie kurs. Mam nadzieję, że z niego skorzystacie. Tak jak widzicie, piękna Tafla, płat, y, płaska tafla wody. Tutaj rzeczy zabezpieczone. Wziąłem sobie też troszeczkę jedzenia, jakby mnie odcięło z głodu. E, gdzieś na środku trzymamy się wzdłuż brzegu, więc też jest bezpiecznie. Zobaczymy. Myślę, że tak jedną piątą już przepłynęliśmy. E, nie ma wiatru, więc idzie dobrze. Sylwia znowu mi uciekła tam daleko. E, także kończę i ją gonię.
Oj, zderzę się z tobą.
Niezły manewr. Piękny, spokojny zakątek akwenu. Nie ciśniemy tempo, płyniemy sobie spokojnie, trochę oglądamy. Przed chwilą takie duże ryby koło nas się rzuciły. Dobrze, że nie przewróciły supa. Tutaj wiele ptaków ma w tych trzcinach. Trzcina to w ogóle, nie wiem, może być cane, bo sugar cane to jest trzcina cukrowa, więc pewnie takie też się będą tak nazywać, albo jakoś inaczej. Sprawdźcie sobie, w słowniku wszystkiego przecież wam nie powiem. Generalnie, jeżeli pytacie, czy ten sport jest łatwy i dla każdego, myślę, że tak, bo na początku może być troszeczkę wobbly, czyli chwiejnie, ale jak na płytkiej wodzie sobie spróbujecie um, keep the balance, złapać ten i utrzymać równowagę, balance właśnie to równowaga, to na pewno nie będziecie mieli z tym problemu. Także, także polecam bardzo, bo w porównaniu na przykład z kajakami wydaje mi się, że jeszcze fajniejszy tutaj jest kontakt z tą wodą, bo patrzycie na to z góry, jesteście pod stopami tylko kawałek deski napompowanej. E, o to też jest fajna zaleta tego sportu, bo te deski w większości są właśnie pompowane, e, łatwo je fold, złożyć, e, they are portable, czyli przenośne, e, tak więc, tak więc e, naprawdę sport, który można, można spróbować i pokochać. Tutaj dotarliśmy do takiej jakby zatoczki. Jak widzicie, nie ma w ogóle ludzi, las zaraz za. I nie wiem, czy to nie jest jakby o tu przed nami wyspa swego rodzaju. Spróbujemy to okrążyć. W ogóle nie wiem, czy to widać, ale takie latające pajęczyny się wszędzie mnie czepiają. Ja też jako e, były wędkarz wszędzie tylko staram się wypatrzyć ryby na powierzchni. O, tam widzę, już płyną, pewnie na kamerze ich nie zobaczycie, bo GoPro wiadomo, że zniekształca.
Myślę, że już dwie trzecie spokojnie za nami, więc powoli sobie dopływamy. Zobaczcie, jakie fragmenty tego jeziora są nieodkryte, bo tutaj myślę za bardzo nie ma nigdzie dojścia z brzegu. Ale tak to wygląda, jak można sobie dopłynąć chociażby supem. Zobaczymy, czy uda nam się tam na wprost okrążyć. Wiosłuj, wiosłuj. Zaraz opłyniemy wyspę. W ogóle z tym supem to też jest super sprawa, bo e, zwłaszcza w lecie, jak ta plaża główna tam jest tak zatłoczona, głośna, jeden człowiek na drugim, to po prostu jak weźmie się czy rowerek wodny, czy takiego supa, czy coś i odpłynie kawałek od brzegu, naprawdę można się od tego odizolować i wtedy odpocząć. Trochę przypomina mi tutaj te wiszące gałęzie namorzyny, lasy namorzynowe, jakie na przykład często widzieliśmy w Tajlandii, czy w Wietnamie, czy e, Indonezji. Mangrove forests. Prawie. No i dopływamy właśnie do brzegu po całej pętli. Zaraz zobaczymy na trackerze, ile wyszło. E, woda to chyba taki nasz żywioł. E, it's our element. It's our element. We are in our element when we are somewhere near water. Jak było, Syku? Zmęczyłeś się?
Nie.
Nie. No to jeszcze drugi raz zaraz będziemy płynąć. Nie, teraz myślę, że należy się e, jakaś dobra nagroda w postaci pizzy albo burgera, albo zeróweczka. No, coś zimnego. Generalnie nie było tak trudno. Było łatwiej, niż nam się wydawało. Myśleliśmy, że bardziej się będziemy męczyć, ale chyba, chyba te warunki, bezwietrzna pogoda tutaj bardzo dużo pomogła. Zaraz podsumujemy, jak zobaczymy na tracker. Okej. Już wam mówię na koniec, jeżeli was to interesuje, ile wyszło. Tak jak widzicie, e, siedem i pół kilometra. Tutaj G P S trochę ściął. To nie było tak, że też idealnie przy samym brzegu wszędzie byliśmy, ale w większości, więc pewnie byłoby około ośmiu, ponad osiem kilometrów. dwie godziny czterdzieści, bardzo spokojnym tempem. E, także gotowi jesteśmy na dalsze wyzwania. O, tam też się koło niego rzuciła ryba duża.
Tak wsiadam do ciebie.